Pomysł na mikroinnowacje zrodził się z takiej naturalnej potrzeby środowiska medycznego, czyli personelu medycznego, ale także rodziców, opiekunów dzieci przebywających na oddziale onkologicznym, którzy wielokrotnie zgłaszali potrzebę taką, żeby pomóc im w takich najzwyklejszych, prostych sprawach, które wydają się tak dla osób, które są poza szpitalem, zupełnie banalne. Natomiast sprawy dotyczące bieżących spraw osobistych, bieżących spraw zawodowych, finansowych a i bardzo różnych zaczęły się pojawiać, co stanowiło dla wielu rodziców dodatkowym, oprócz choroby oczywiście dziecka, dodatkowym źródłem stresu. I tutaj pojawiła się taka propozycja, aby rzeczywiście złożyć taką, przygotować taką innowację, która spróbuje zaangażować środowisko lokalne w pomoc rodzinom, które są, które dotknęła choroba onkologiczna, choroba przewlekła dziecka.